Bardzo się cieszę, że takie inicjatywy są podejmowane. To świadczy o pamięci czerwca 56, gdzie naprawdę ludzie ginęli na ulicach Poznania. I że ta pamięć jest kontynuowana dalej i młodzież i mieszkańcy nie zapomną o tym.
Cóż, proszę Państwa, dziś słońca nie ma, ale słońce jest z nami, dlatego pozwoliliśmy sobie dla naszych gości przygotować skromne upominki.
No, bardzo dziękuję. No daj Boże, dziękuję serdecznie.
To ludzie mają być przede wszystkim inicjatorami tego, co się w różnych częściach Poznania dzieje, bo to jest wtedy pamięć żywa i prawdziwa. Więc to jest super. Ja oglądałem sobie dzisiaj specjalnie, poszukałem na YouTubie kronikę filmową z lat właśnie 50., która mówiła o bikiniarzach, o tych z Eki, prawda, to ta nazwa Eki z Małeki się pojawiła w którymś momencie, ale jaki to był język niesamowity, coś zachęcam, niech Państwo sobie to odnajdą, ale właśnie tutaj, no wszyscy ci, którzy chcieli, tu jest okazja właśnie, żeby z tymi żywymi kombatantami się spotkać, pamiętając o tych, którzy polegli. Właśnie świetna szansa nie tylko dla mieszkańców Łazarza, ale dla każdego, który chciał tutaj przyjść. Także to jest bardzo cenne i bardzo fajne.
Uwaga! Siebie. Jeszcze jedno. Uwaga i jeszcze raz.